Siemaneczko,
Siemaneczko, gąsieniczki.
gąsieniczki! Dzisiaj gramy w quiz o Europie!
Europie! Tak jest.
Tak.
I ja to wygram, bo jestem najlepszy.
Jak powiedział. Więc zasad jest mega dużo i nie będziemy wam ich czytać, bo nie umiemy czytać. <laughs>
Tu jest plansza.
Którą będziecie mieli gdzieś tu. Jak zrobimy, tak będzie.
No.
I zaczynamy grę, więc
No, także...
ja zacznę.
Okej.
Mamy swoje standardowe pionki, żółty i
I zielony.
zielony. I zaczynamy.
Więc ja wyrzuciłem dwa, więc...
Zaczynamy.
Raz, dwa.
No, bo tak się gra w tą grę akurat.
I tu jest pytanie pomarańczowe.
No, bo to się...
Rudolf Diesel, niemiecki konstruktor, był twórcą nowego typu samochodu, silnika, baterii.
No i teraz, jak on zadał pytanie, pokazujemy jedną z trzech kart. Ja sobie wybieram tą akurat, nie?
Ja tą.
Tą.
I trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden. No i mam te same odpowiedzi, ale czy to jest poprawna odpowiedź?
I odpowiedź poprawna jest... Louvre. Znaczy silnik.
Si, tak jest, bo to się...
Tak, więc obaj dostajemy po
No. Możesz pokazać tu, tu, tu.
punkcie. Tu, cyk, punkt jest, punkcik, boom.
No i teraz ja rzucam kosteczką.
Co się dzieje?
I mam jeden, także stoję na polu...
Aha, czekaj, jestem tutaj.
Na polu zielonym staję.
A to odkładamy gdzieś tam.
I czytam. Tutaj każdy kolor to jest jakaś taka, wiecie, kategoria. Ja teraz mam tak.
Yy, jeden z najwybitniejszych...
<laughs> Jak powiedziałem, nie umiemy czytać.
Jeden z najwybitniejszych pisarzy literatury angielskiej, William Shakespeare, tworzył w epoce A. Odrodzenia, B. Baroku, C. Romantyzmu.
<laughs> Y Odrodzenia baroku, romantyzmu.
Szekspir.
Tak. Y ja obstawiam to trzy, cztery. A poprawna odpowiedź to Daniel.
Znowu piątek.
Źle, renesansu.
Renesans?
A, odpowiedź.
No to... Puf! Odłóż pytanie na start nieużywanych już. Tam. I...
Kurwa, jakie to jest genialne.
Dwa! Raz, dwa. Pytanie żółte. Haha!
Edykt nantejski ogłoszony w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku we Francji przyznawał prawa i wolności A. Obcokrajowcom, B. Protestantom, C. Kobietom.
No to ja chyba wiem.
Nie mam absolutnie pojęcia, więc wezmę.
Trzy, cztery.
A poprawna odpowiedź to... Protestantom. I to była odpowiedź B.
Brawo, Klichu.
Mam dobrze, o ja pierdzielę. Dwa punkty. Dobra. Twój ruch.
Jeden. Doganiam cię. Pytanie pomarańczowe. Firma Peugeot na początku swej działalności produkowała A. Rowery, B. Maszyny parowe, C. Żelazka. Peugeot, ten taki od samochodów, nie? Francuski. Masz? Trzy, cztery.
Jabla.
A poprawna odpowiedź to A. Rowery.
Hmm. Jak to jest, że tylko na twoje pytanie nie odpowiadamy dobrze?
Więc nic znowu...
Czekaj, najpierw kostką. Sześć. Dwa, trzy, cztery, pięć, dwa.
O!
Więc teraz ty mi czytasz dwa pytania. Jedno pomarańczowe.
Jedno pomarańczowe. Płyta kompaktowa Compact Disc C D została opracowana przez holenderski koncern Philips w końcu lat A. czterdziestych, B. siedemdziesiątych czy C. Latach dziewięćdziesiątych.
Dziewięćdziesiątych.
Źle, siedemdziesiątych. Pier- o, dodatkowa informacja.
Dobra, a drugie...
Pierwotnie przeznaczona była do cyfrowego zapisu dźwięku stereofonicznego wysokiej jakości.
To drugie poproszę żółte.
Traktat w Rydze w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku ustalał granice Polski z jakim państwem? Litwą, Rumunią czy z Rosją?
Jakiego państwa jeszcze raz?
Polski.
Litwą, Rumunią, Rosją. No ja myślę, że z Litwą.
Źle. Traktat ryski z dwudziestego pierwszego kończył spory graniczne z Rosją. Zero punktów.
Kończył, nie zaczynał.
Co?
Kończył, nie zaczynał.
Co? <laughs> No kończę, tak to jest napisane.
<laughs> Ja myślałem, że zaczynał. I się zastanawiałem, po co kontrakt wtedy do rozpoczęcia sporów.
Jak znaczy?
Dobra, rzucaj kostką.
Aha. <laughs> Aha. Jeden.
<laughs> Niebieskie.
No dobrze, przynajmniej wszystkie pytania. Stolicą Albanii jest A. Sarajewo, B. Tirana czy C. Skopje? Trzy, cztery. Poprawna odpowiedź to B. Tirana. H. Maksiu skończył geografię, on wie.
Głupie te azjatyckie państwa.
Znaczy, Darek skończył geografię.
Cztery.
Jest mądry.
On już pytanie?
To. Dobra.
No już.
Zasadę zachowania energii.
Czy
Energia nie może zostać zniszczona, może tylko zmienić formę. Opracował A. James Watt, B. Pitagoras, C. James P. Joule.
Ty to wiesz? Trzy, cztery.
Jabda. Poprawna odpowiedź to C. James P. Joule. Obaj dostajemy po punkcie.
Idzie, idą łeb w łeb.
Czułka w czułkę.
Chciałem to <laughs> powiedzieć właśnie.
Twój ruch.
Zabrałeś mi to z końca czułki.
Języka. <laughs>
Tak mi... O, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ha!
Zielony. Znowu ja? A. Twórcą sn... Twórcą Snu Nocy Letniej i Marsza Weselnego był A. Felix Mendelssohn, B. Johann Sebastian Bach, czy C. Franz Schubert. Sen Nocy Letniej i Marsz Weselny. Jabada.
Coś mi się wydaje, że B.
A. Felix Mendelssohn, niemiecki kompozytor wczesnego romantyzmu.
Myślisz, że zyskałeś przewagę?
Tak myślę.
Nic bardziej mylnego. Niebieski. Minorka należy do grupy wysp A. Balearów, B. Jońskich, C. Cykladów. Minorka.
Ja wiem. Jabada. Trzy, dwa, jeden.
Balearów! A, dobrze, ha!
Brawo. Tak się gra w tę grę.
Twój ruch.
Martwe gąsieniczki. Martwe gąsienice uczą i bawią.
Bawią. Tak.
I uczą.
I bawią.
I bawią.
I uczą.
I też wszystko.
Wracamy do gry.
Pięć. O, tu jest mój pionek, więc powinien pomarańczowy.
Pomarańczowe.
Pytanie pomarańczowe. Doktor Fahrenheit, fizyk i inżynier niemieckiego pochodzenia, urodzony w tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym roku. Gdzie? W Gdańsku. Wynalazł termometr. A. Alkoholowy, B. Rtęciowy, czy C. Gazowy. Dym, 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 dym. Jada. A poprawna odpowiedź to B. Rtęciowy. Myślałem, że Celsjusz. Był twórcą skali temperatur, tak zwanej skali Fahrenheita, obecnie definiowanej przez porównanie ze skalą Celsjusza zero stopni Celsjusza to trzydzieści dwa Fahrenheita.
A. Logiczne.
A sto stopni Celsjusza to jest dwieście dwanaście Fahrenheitów.
Dobra, sześć.
Gdyby tu była meta, to byś przegrał.
Myśl... Myślałem, że Celsjusz wymyślił termometr.
Dobra, uwaga. Pierwsze łuki triumfalne dla uczenia, uczczenia doniosłego wydarzenia lub wybitnego wodza zaczęto budować A. W starożytnym Rzymie, B. W starożytnej Grecji, czy C. W Hiszpanii?
Bum bum.
W starożytnym Rzymie, A.
Dobrze. Ciągle prowadzę jednym punktem.
Nadal masz przewagę. Jeżeli nie wierzycie, to O. Punktem.
Punktem.
Twój ruch. Spryciarzu ortografii.
Sześć.
Nie ten pionek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Bum, katapulta!
Sześć! Wow! Nie spodziewałem się, że trafimy na to na odcinku. A, więc...
Masz jedną, jedyną szansę, żeby tego nie spierniczyć.
A czekaj, czy tutaj ustawiamy, żeby było widać tu?
piętnaście centymetrów.
Ile to jest?
O tak tyle, tyle to jest dwadzieścia parę, to tak z dwudziestu strzelaj.
To...
Strzelaj z dwudziestu.
Nadejszła wiekopomna chwila.
Spartolił, haha, minus jeden.
Masz szansę to odpowiedzieć na pytaniu, to jest żółte, tak?
No.
Uwaga. Gdzie zamordowano księcia Ferdynanda w tysiąc dziewięćset czternastym roku? A. W Belgradzie, B.
W Sarajewie!
W Sarajewie, C.
W Sarajewie!
W Zagrzebiu. Dobrze, dostajesz zero.
Puu! O, było blisko. Ale powiem wam, że to jest strasznie trudno trafić tą katapultą w piłkę.
Uwaga.
Tą piłką katapultową.
Sześć. O nie!
O!
Teraz moja kolej.
Masz jedną, jedyną szansę, żeby tego nie spartolić. Możesz bliżej chyba. Spartolił to! Minus jeden! Masz szansę odpokutować to, yy, zadając pytanie.
O. To są kategorie. <laughs> Uwaga, kategorie.
Mówiłem?
Żółty, historia. Potem jest kultura i sztuka zielony. Pomarańczowy jest nauka i technika, a niebieski...
Archi...
Czekaj, bo nie widzę.
Co ty gadasz?
Geografia i przyroda. No ta kamera jest na lewą stronę.
Aha. Jak... A, na lewo.
Bo jest z przedniej. Będę musiał odbić obraz.
Ale to wtedy ja...
Dobra, czytaj mi pytanie! Niebieskie.
Niebieskie. Stolica Irlandii to A. Dublin, B. Glasgow, C. Reykjavik.
Wszystkie? <laughs> Nie no, czekaj. Dublin.
Dobrze!
Bum!
Zero punktów.
Faktycznie.
<laughs> Jeden. Siup. Zielone. Najsłynniejszy poeta grecki, twórca Iliady i Odysei to A. Homer, B.
B.
B. Hezjod, czy C. Sofokles. Dam, dara, dam, dara, dam.
Jabla.
Cholipka, nie ta karta.
Homer.
Cholipka. Ja to wiedziałem.
I widzicie? Otrzymałem punkt, którego mi brakowało. Znowu czułka w czułkę.
Cholip...
Lecimy dalej. Trzy. Pytanie czerwone. Odkrywcą penicyliny, antybiotyku, był A. Fleming, R. Koch, L. Pasteur.
Dobrze.
Flawiuszów. Znaczy Fleming.
Tak jest, wiedziałem to. Dobrze, dobrze, dobrze.
Siedem, siedem.
Ciśniemy. Zaraz ci wjadę na tą wieżę Eiffla i ci spuszczę łomot z góry.
Twój ruch.
Cztery. Zielony. Sklepienie krzyżowo-żebrowe charakterystyczne dla gotyku zastosowane zastosowano pierwszy raz w A. Bazylice Saint-Denis, B. Katedrze Notre Dame w Paryżu, C. Bazylice Mariackiej w Gdańsku.
Jabla.
A poprawna odpowiedź to A. W Bazylice Saint-Denis.
Tak!
Dobrześ to wiedział.
Strzelałem.
Kurde. A wiesz, że nie wiedziałem?
Ja też nie.
Ale ja tam byłem ostatnio.
Lecimy dalej z rozgrywką. Trzy. Zielone.
Cholipka, wyprzedził mnie.
Najstarszym uniwersytetem w Europie jest A. Uniwersytet w Padwie, B. Uniwersytet Boloński, C. Uniwersytet Jagielloński w Krakowie.
A jeszcze raz, yy, wpadły w Boloń.
W Padwie Boloński.
Dobra.
Ja myślę, że to będzie tak.
Trzy, cztery.
Cztery. Boloński, B.
Cholipka!
Dwa punkty przewagi.
Ja tak myślę.
Jeden punkt i wygram. Oj, ale masz przerąbane. Twój ruch.
Dwa. Pomarańczowy. Kalendarz zreformowany na polecenie papieża Grzegorza trzynastego, stosowany współcześnie w większości krajów świata, to kalendarz A. Włoski, B. Nowożytny, C. Gregoriański.
Jak się nazywał papież jeszcze raz?
Grzegorz trzynasty. Jeszcze żyje.
Czytaj odpowiedź.
C. Gregoriański.
Dobrze, bum, masz osiem, ja mam dziesięć, wygrałem, jabada!
Nie, ale gramy do dwóch przewagi.
Mam dwa przewagi.
Nie.
Jest dziesięć osiem.
Tu są dwa.
No dwa, więc mam dwa więcej, więc wygrałem. Bum!
Nie, nie, nie wygrałeś.
Wygrałem, widzicie, wygrałem. On teraz oszukuje. A, wygrałem! Uuu, mówiłem, że tak będzie.
Ale dwa więcej to nie powinni... Jak tutaj mam trzy okienka...
Nie.
Ale mam tylko dwa więcej. Mniej.
I to są te dwa przewagi moje. I bum cię porobiłem! A myślałem, że przegram. Bym przegrał. A, widzicie, udało mi się.
Ha. Przechodzimy do odcinka z karą. Uuu!
Także... No... Ja czekam, bo przegrałem. Czekam na jakąś karę. Znowu. Smutna, martwa gąsienica. No niestety, co zrobić? A, ale wcześniej, wcześniej wygrałem, jak graliśmy.
Mam dla ciebie karę.
Wcześniej wygrałem.
Wcześniej się nie liczy, to było na próbę.
Na próbę wygrałem.
Patrz.
Jest jeden...
Wlewam wodę do szklanki.
A czemu jest taka mętna?
Albo dosypałem czegoś do środka.
Już?
Już. Wcześniej.
A co to takiego?
Kokaina.
To wypijemy chyba.
A.
Ale ty wiesz, że, wiesz, że to panują nas na tym.
Smacznego.
<laughs> Dobra. Ja sobie tak odwrócę. I powiem wam, czy dobre.
Aż mu lecą łzy z oczu. <laughs> Patrzcie na to, na tego człowieka. <laughs> I co smakowało?
Eee,
<laughs>
kwaśna cholera.
A zgadnij, co tam było? <laughs> Kwas cytrynowy!
Myślisz, że nie wiem? Myślisz, że tak...
Eee, patrzcie, jak się udało. Powrót na stare śmieci.
Jeju! Dobrze. Aż mi...
Ja jestem z siebie zadowolony.
A wypiłem!
<laughs> Wypił, faktycznie.
A!
Do pełna, na jeden raz.
A!
To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, który nagraliśmy, bo ktoś chciał.
A, daj wody, daj wody, daj wody, bo a!
<laughs> Mamy nadzieję, że po tak długiej przerwie spowodowanej niezgraniem czasowym uda się wstawiać więcej odcinków i...
Oj, niedobre to było. Oj, niedobre.
I, i widzimy się za
Oj, przepraszam, nie polecam. To było okropne, pozdrawiam.
tydzień?
Albo i dwa. E, miły, miłych wakacji i, i końca i, i trzymajcie się ciepło i zdrowo.
Albo i miesiąc. I cześć!
Cześć!
Ha, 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 ha. Uuu, ha, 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 nie.
O! O!
O, śmierć.
Śmierć!